Przystąpienie do programu operacyjnego Kapitał Ludzki w ramach poddziałania Zmniejszenie nierówności w stopniu upowszechnienia edukacji przedszkolnej to jeden z punktów, który stał się przedmiotem czwartkowych obrad podczas sesji Rady Gminy Radgoszcz. Uchwałę w tej sprawie podjęto jednogłośnie. Realizacja projektu pozwoli na generowanie dodatkowych miejsc w przedszkolach.
Ten program dotyczy upowszechnienia wychowania przedszkolnego na terenie gminy. Szczególnie nam zależy na objęciu wychowaniem przedszkolnym jak najmłodszych dzieci. Jest on kierowany głównie do dzieci 3-4-letnich, które nie mają zagwarantowanego prawa przygotowania przedszkolnego i chcemy je tym programem objąć.
W ramach projektu przewidziano utworzenie dwóch oddziałów dla najmłodszych.
W tym będzie zapewniona opieka nauczyciela w wymiarze obowiązkowym, jakim jest do wychowania przedszkolnego 5 godzin dziennie, plus zostaną zakupione drobne pomoce naukowe. Myślę, że uda się jeszcze jakieś dodatkowe upominki czy jakieś wycieczki zasponsorować dla tych najmłodszych.
Projekt realizowany jest z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki.
Jest to program ze środków Unii Europejskiej w 100%. Gmina partycypuje jedynie organizacyjnie, nie jest wymagany tutaj wkład własny.
Wartość projektu to około 100 tysięcy złotych. Planowany czas rozpoczęcia realizacji programu to wrzesień 2013 roku. Paulina Marcinek, Tarnowska TV.